E, ale tak, zobaczymy sobie tutaj zwiastun, więc tutaj ocenimy co, je, co, co było, bo tego nie widziałem. Oczywiście dzięki Twitterowi, magii Twittera. Aczkolwiek e, <laughs> nie polecam w stu procentach tej platformy. <clears throat> Tam pojebane rzeczy się dzieją. E, to są, jest footage po prostu z D dwadzieścia trzy, e, jaki nam pokazali. No ogólnie stricte jeśli chodzi o Captain America, który przychodzi chyba w wale, nie chyba, tylko na pewno w walentynki w przyszłym roku. E, to z tego co wiem, to pokazali ten sam zwiastun. E, z, tylko że z małym dodatkiem e, Red Hulka, że jakby jest dodatkowa scena z czerwonym Hulkiem. A nawet transformacji, w której Harrison Ford jakby staje się Red Hulkiem. To, to jest ogólnie pojebane. Jeśli ktoś by pięć lat temu powiedział, że e, kurwa Harrison Ford będzie czerwonym Hulkiem, to bym go wyśmiał. Ale tak mamy. Eee, dostaliśmy zwiastun Ironhearta. Mam wrażenie, że to jest jedna z rzeczy, które, na które ludzie jarają się najmniej. Tak się przynajmniej wydaje. Eee, bo według wielu osób wygląda to goofy ass. Może czekam, czekam na zwiastun też, też pokazali. Ogólnie zwiastun wyglądał spoko według e, wielu źródeł. I reżyserem serialu, albo współreżyserem jest Ryan Coogler. Ten, co reżyserował obie Czarne Pantery, więc spodziewam się, że to może być spoko. Eee, pokazuje, pojawia się The Hood. Eee, taki... Ogólnie w komiksach on był antagonistą albo antybo-, antybohaterem. Więc e, myślę, że może być ciekawa, ciekawy motyw. I dodatkowo jest duża plotka, że ma się pojawić Mephisto, którego oczekujemy w sumie od kiedy, kurwa? Od P <laughs> prawie, kurwa, dwóch lat. E, bo miał się pojawić, znaczy miał się, e, była dużo spekulacja i fani chcieli, żeby pojawił się WandaVision, WandaVision, który był pierwszym e, projektem Marvela po covidzie. E, do Fantastycznej Czwórki pokazali ten sam teaser trailer, teaser bardziej niż trailer, e, plus dodatkowe, dodatkowy taki filmik, w którym jakby cały ta główny cast, czyli ta cała Fantastyczna Czwórka, czyli tam Joseph Quinn, Pedro Pascal, ten z The Bear i kurwa, zapomniałem jej imię. Eee, po prostu hypując wszystkich, każą, każą być cierpliwym.
Każą być cierpliwym i nie mogą być na miejscu, bo kręcą, więc jakby ja się jaram w chuj. E, I zdjęcie było wykonane w takim retro, retrofuturystycznym, taką retro, z takim retrofuturystycznym tłem. E, I sam Joseph Quinn, czyli Human Torch, e, był przebrany w taki bardzo retro strój, taki właśnie zrobiony na, kom- na wzór komiksów z tysiąc sześćdziesiątego drugiego, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Oczywiście. Yy, I wyglądało to mega cool. Yy, oczywiście już łatwo jest się domyślić, jak oni to zrobią, jak oni się pojawią w naszym uniwersum. Ale no cóż, zobaczymy. Omówimy to, jak sam, e, sam zwiastun e, dropnie, bo myślę, że wtedy będzie najłatwiej. E, był zwiastun Thunderboltsów, którzy mają też przyjść chyba niedługo po Kapitanie Ameryka. Tylko problem z tym jest, że ja nawet na Twitterze nie byłem w stanie znaleźć żadnego zwiastunu. E, więc po prostu to zostało nam czekać. Tyle co wiemy, to że w tym zwiastunie Jelena Belowa, w sensie Florence Pugh, aktorka, która gra Jelenę Belowę, skacze z drugiego najwyższego budynku na świecie w Dubaju. Więc to mi tylko daje takie w sumie flashbacki do tej sceny w Black Widow w samym filmie, jak oni w ogóle z tego spadali z tego nieba. Mega cool, mega cool. No i na finale co my tu jeszcze mamy? A, najważniejsze kurwa newsy. Daredevil. Kurwa jebany Daredevil, jaki to będzie sztos. Do mnie dotarło <laughs> do stricte niedawno, że Daredevil, że nie, obejrzy, nie obejrzałem trzeciego sezonu, w sensie tego Netflixowego serialu z... No obejrzałem pierwszy, drugi, one są wyśmienite, ale zawsze mnie chyba blokowało to, że one nie są częścią głównego uniwersum. I teraz nagle jest, yy, znaczy nagle, Daredevil jest częścią tego uniwersum, jedni mówią, że to jest reboot, jedni mówią, że to, że to jest soft reboot, a jedni mówią, że teoretycznie ten najnowszy z Daredevil wygląda literalnie, jakby miał być kontynuacją. Mam nadzieję, że to będzie T V M A. Znaczy takie są plotki, że ma być T V M A. T V M A to jest jakby dla... To, to, to jest taki R-rated, tylko że dla seriali. Czyli że będzie dosyć, dosyć brutalny, bo sam serial Netflixowy był, że tak powiem, w chuj brutalny. No i oczywiście wracają wszyscy z tego serialu, to bardzo fajnie zobaczyć. Nawet w ogóle też w Wagale. W ogóle. E, w ogóle, w Wagale, znowu to powiedziałem. <laughs> E, wraca Punisher e, i ten aktor, e, Jezus, Jason Barfellow, coś tam. E, on wraca jako Punisher, więc to jest zajebiste. E, oczywiście to w zwiastunie się pojawia. W zwiastunie pojawia się też oczywiście Vincent D'Onofrio. E, potencjalnie ten aktor, który grał Bullseye'a też z samego serialu, też wraca.
Eee, wraca Foggy Nelson, czyli ten ziomek, co pomagał tworzyć kancelarię Daredevilowi. I ta laska, zapomniałem, jak to się nazywa stricte. I głównym złoczyńcą ma być Muse. I ogólnie to jest dość mroczna i bardzo, że tak powiem, brutalna postać. Yy, literalnie ma... Ta postać ma w zwyczaje zabijanie przez w ogóle wycinanie oczu i to jest takiego trochę gimmick, że jakby on też nosi taką workowatą maskę i tak, z taką krwią, która jakby odchodzi od oczu. Yy, jest to bardzo brutalny wybór villaina. E, I ogólnie sztos. A, i pojawia się White Tiger, to jest też taki anti-hero z komiksów. E, on tam się przewija w bardzo wielu komiksach, to nigdy nie była taka postać główna. On tam miała swoje... Znaczy coś jakby, gdyby się tak, tak naprawdę zagłębić, to każda postać miała gdziekol- gdzieś run, gdziekolwiek, wszędzie nawet. E, ale miała też swoje, swój run z Czarną Panterą. E, ale głównie właśnie z Daredevilem, nawet ze Spider-Manem trochę. No. I tak to po prostu wygląda i już na miejscu ten serial tak dobrze wygląda, jeśli chodzi o kręcenie go, że już są, zaczęli produkcję, czy tam wstępną produkcję drugiego sezonu, czyli pewnie A K A piątego. Yy... No. I to ma wyjść, jeśli was się nie mylę, marzec. Daredevil ma wyjść w marzec dwa tysiące dwudziesty piąty, czego też e, nie wiedziałem, to nie było nigdzie ogłoszone. Więc e, zajebiście, bo to jest lekko ponad pół roku, a ten rok pewnie minie, kurwa, e, w chuj szybko. I na moje urodziny idealnie e, pyknie Daredevil. E, dajcie mi znać w ogóle, czy chcecie jakieś takie miniaturowe breakdowny, żebym po prostu wgryzł się fully w ten zwiastun, postarał się zobaczyć to, co, to, co widzę najbardziej, to, co może, nie wiem, coś może mogło wam umknąć. Jeśli byście chcieli, dajcie kurwa lajka, no. I ja z chęcią e, zagłębię się w takie coś i na streamie wyjmę kurwa tą kurwa tablicę, kurwa czarną i będziemy robić breakdown na live. <laughs> I mega cool. A teraz e, without further ado przejdźmy do samego zwiastunu. <laughs> Ja pierdolę.
The Covenless Witch.
No.
What really happened to you?
Chyba tą piosenkę właśnie śpiewali na panelu, jeśli dobrze rozumiem Twittera.
She took every little bit of power I had. I'm assembling a coven. You gotta get back on top. I'm gonna walk the road. Join me.
W ogóle dalej rozkminiam, co ona tu robi. Ta typiara w ogóle. Cofnij, cofnij, cofnij. Ta. Ona literalnie była po prostu mieszkanką Westview. Nie miała żadnych mocy, nie była związana w ogóle w żaden sposób z nikim, z niczym, chyba.
The Witch's Road will give
A też znaczy jest dobry kontrast muzyki i znaczy tła i głosu z mikrofonu. Myślę, że jest okej, ale...
you the thing you want most. If you make it to the end. The road is a death wish.
O, o.
Heard you guys were having a party.
What's up?
Hello. Hey. Shall we?
Hmm. To ona się dopiero z nimi spo spotka na, w, na Witch's Road? No chyba, że oni ją zgubili po drodze albo coś w tym stylu, nie wiem. Ale jakby ta animacja tego, jak ona wstaje, jest bardzo podobna do tego, jak się Wanda zachowała w Doktorze Strange'u, w sensie... No może nie bardzo podobna, ale podobna. Hmm. Bo mi się wydawało, że seria literalnie się zaczyna. Nawet może było potwierdzone, że to ma jakaś scena z, z otwarcia. Tu jest cicho, nawet jak zgłośniłem. Dobra, to jeszcze zgłośnimy. Yy, dzięki, chat. Yy, że to tak naprawdę ona wyciągnęła Agatę z tego jakby pseudotransu. Ale po co ona musi przejść przez Witch's Road? Żeby odzyskać moc, ale jakby... Jak ona odzyska moc, jeśli Wanda tą moc zabrała? No chyba, że Wanda umarła. Faktycz, faktycznie umarła, bo film Doktora Strange'a chciał, chciał, żebyśmy tak myśleli. Eee, I ta moc po prostu jest stricte do odzyskania. Może, może.
Heard you guys were having a party.
What's up?
Hello. Hey.
Co?
Shall we?
It will test us and our knowledge of the craft.
Uuu.
Ha, zahaczając o Wicked, film oczywiście. Mamy dziewięć odcinków, czyli literalnie nie wiem, ile będzie trailów, ale to co każdy odcinek będzie różnym trailerem, w ogóle fajny koncept imo. Jakby literalnie co odcinek ci się zmieni koncept w ogóle wszystkiego. Mogą zagrać w ogóle na tylu wiedźmi, wiedźmowych nosach, jakkolwiek to zabrzmiało. <laughs>
And our knowledge of the craft.
We don't even know what we're up against.
Our worst nightmares.
How do we pass this trial without any power?
We survive, like witches have been doing for centuries.
What happens next?
I just need these witches to get me to the end.
The bodies are really piling up.
Why do you let them believe those things about you?
Because the truth is too awful.
I want my prize!
Time to finish the road. Last one there is a nice person.
Kurwa. Można, <clears throat> można czysto z tego wnioskować, że no oczywiście im się uda dojść do ostatniej próby wiedźmakowej. Eee, I na końcu nie, dosta- nie, nie będą chciały jej udostępnić tej mocy? Dlatego, że poszła po trupach? Czy może z innego powodu? Dlatego, że Wanda dalej żyje i dalej trzyma jej moc. Pojebane. Myślę, że jeszcze stricte przed samym wyjściem serialu dostaniemy jeszcze jeden, jeden zwiastun, ale wątpię, że nam cokolwiek powie. Ale myślę, że koniec końców przez jakiś twist, mniejszy lub większy, ona wydostanie się z tego zaklęcia. No. Sztos. Ciekawe, jaką rolę w tym ma wszystkim właśnie Rio.
<clears throat> Co ona może dostać? Chyba że to jest właśnie ten twist. Chyba że właśnie to jest ten twist, w którym Agatha nie dostanie swojej mocy, bo zagarnie ją Rio. Może będzie jakiś moment, w którym... Co się dzieje? A, może będzie jakiś moment, w którym po prostu Rio potencjalnie zostanie poświęcona i umrze. I nagle pojawi się na samym końcu, żeby swoop in and take the prize. E, ale ogólnie zapowiada się zajebiście. E, słyszałem głosy nawet moich ziomów, że wygląda zbyt kolorowo, cukierkowo, jakby po pierwszym zwiastunie, że tu niby jest lepiej. Ja nie widzę różnicy vibe'u pomiędzy zwiastunami, jeśli ma być z wami szczery. Oba wyglądają zajebiście. Yy, I po prostu jaram się, jaram się. Dwa, fajnie, że od razu dwa odcinki wyjdą, ale myślę, że to jest stricte na potrzebę e, dania kontekstu postaciom i temu wszystkiemu. Że po pierwszym odcinku byśmy nie do końca jakby zrozumieli jakby gist całego tego, a po drugim odcinku będziemy hooked. Hooked as fuck.